Dzień dobry, Jakub Kowalski, sklep modelarski F trzy M z Warszawy. Chciałem dzisiaj przedstawić najnowsze produkty firmy D L E. Są to modelarskie silniki benzynowe. Firma od wielu lat produkuje, e, i sprzedaje swoje produkty, które cieszą się, e, uznaniem modelarzy na całym, e, świecie. Wciąż wprowadzane są, e, nowe produkty i innowacje do dotychczasowych silników przy zachowaniu dobrej dostępności części zamiennych. Chciałem przedstawić produkty D L E dwadzieścia R A, D L E trzydzieści pięć R A, D L E pięćdziesiąt pięć, D L E pięćdziesiąt pięć R A, D L E sześćdziesiąt Boxer, D L E sto jedenaście również Boxer i najnowszy Boxer D L E sto, sto dwadzieścia. Spójrzmy teraz na popularne pięćdziesiątki piątki, silniki do modeli klasy gigant, do dwumetrowych akrobatów. pięćdziesiąt pięć z bocznym wydechem w wersji dwa tysiące czternaście ze zmienionym nieco tłumikiem i najnowszy pięćdziesiąt pięć R A z tylnym wydechem. Bardzo popularny pięćdziesiąt pięć z bocznym wydechem, produkowany przez wiele lat, sprawdzony, niezawodny silnik użytkowany przez wielu modelarzy na całym świecie. W wersji e, najnowszej zmieniono mm, nieco tłumik. E, jest to tłumik z takim ścięciem, e, łatwiej go pod maską zmieścić. Mamy również wyjście w postaci rurki teflonowej. Możemy jej długość dowolnie regulować. Jeśli chodzi o najnowszy pięćdziesiąt pięć R A, silniki mają wagę taką samą i taką samą moc. Obecnie zastosowano tylny wydech. Wygląda to w ten sposób, z wyjściem teflonowymi rurkami na zewnątrz. Zmieniono gaźnik. Tutaj doprowadzenie podciśnienia do pompy paliwa w gaźniku już jest realizowane wewnętrznie, nie mamy tego elementu zewnętrznego.
Jeśli chodzi o to, co w zestawie, są oczywiście tuleje montażowe w każdym z silników. Zapłony są w najnowszych silnikach już dostosowane do zasilania napięciem od cztery i osiem do osiem i cztery dziesiąte wolta. Są przystosowane, mają krzywą wyprzedzenia zapłonu specjalnie dla danego silnika, żeby zapewnić jak najlepsze parametry jego pracy w całym zakresie obrotowym. Zapłon do pięćdziesiąt pięć R A jest przystosowany do, do, do ukośnego wyjścia świecy w cylindrze. Również fajka jest w ten sposób skonstruowana, żeby jak najmniej wystawała poza obrys silnika. Powiększono również w karterze uchwyty do mocowania, są w tej chwili troszeczkę grubsze. Jeśli chodzi o mocowanie śrub do śmigieł, piasty, tutaj żadnych zmian nie ma. W komplecie w każdym silniku jest również firmowa świeca. Dlaczego warto mieć w swoim modelu silnik D L E? Są to oszczędne w eksploatacji silniki benzynowe. Produkowane przez wiele lat zyskały uznanie i zadowolenie wielu modelarzy na całym świecie. Produkowane są z wysokiej jakości materiałów. Jeśli chodzi o dostępność części, jest bardzo dobra. Zapewniamy dostępność części, e, polską e, instrukcję obsługi, polską gwarancję, wsparcie e, merytoryczne. Na koniec dodam, że sam latam z silnikiem D L E pięćdziesiąt pięć w mojej Ekstrze trzysta. Nigdy mnie nie zawiódł, nawet w zawisach pół metra nad ziemią. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam. Jakub Kowalski, sklep modelarski F trzy M Warszawa.